I jak myślicie, czy koszula do pracy może się podobać? Czy może wyglądać jak koszula nawet na wyjście? Czy może mieć bardzo fajnie dobraną kolorystykę? Czy może być zapinana na napy? I czy z podwiniętymi rękawami będzie wyglądała jak zwykła cywilna koszula, a jednak wyprodukowana przez markę, która słynie z produkcji odzieży do pracy? Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube balticbhp.pl. Odcinek numer 333, w którym chciałbym Wam pokazać i zaprezentować, przedstawić i chyba trochę polecić fantastyczną koszulę do pracy marki fristads. Marka fristads jest na tyle nowa, że chyba dopiero jeden odcinek był poświęcony tej marce. Niech pomyślę. Tak, chyba tylko jeden odcinek, kiedy opowiadałem Wam o tej marce i prezentowałem jakiś produkt. Dzisiaj jest to koszula, która moim zdaniem trafi na bank do mojej szafy, ponieważ fajną ma kolorystykę, wygląda naprawdę bardzo dobrze, wykonana jest w 100% z bawełny. Ten materiał, no ktoś by mógł pomyśleć, że to jest taka koszula flanelowa, ale ona jest, powiem Wam, że jest uszyta naprawdę bardzo fajnie. Do tego ma te świetne, świetne guziki na napy, które bardzo mi się podobają. W tych kieszonkach tutaj na piersi nie ma klapek, one są tak fajnie zamykane. Są nabite te napy, które bardzo mocno trzymają. No i tak samo napy tutaj w koszuli, co jest bardzo fajne, kiedy potrzebujecie szybko zdjąć koszulę. No a takie sytuacje na pewno mogą się zdarzyć w życiu każdego faceta, kiedy potrzebujecie tą koszulę szybko zdjąć. Oczywiście, żeby się przebrać, czy gdzieś szybko zmienić strój. No sami przyznacie, że ta koszula wygląda bardzo dobrze. Jedyny szczegół, jaki zmienia jej wygląd, to jest jeden mały napis tutaj naszyte, wyszyte logo marki fristads, dzięki czemu tylko w ten sposób możecie zidentyfikować tę koszulę jako odzież wyprodukowana przez firmę, która specjalizuje się w produkcji odzieży do pracy. Moim zdaniem koszula, kiedy podciągniecie rękawy, kiedy je podwiniecie w taki jakiś modny, modny sposób, wygląda naprawdę świetnie. Można by powiedzieć, że koszula dla drwala, ale sami powiedzcie, że w takiej koszuli można by swobodnie pójść nawet na spotkanie ze znajomymi.
i czuć się naprawdę dobrze, no bo idziecie do pracy, wracacie z pracy i możecie swobodnie iść na kolację, do kina, czy gdzieś na spotkanie z przyjaciółmi, bo wyglądacie naprawdę doskonale. Ci wszyscy, którzy lubią pracować w koszulach, myślę, że ten produkt idealnie przypasuje, czy idealnie przypadnie im do gustu, no bo moim zdaniem ta koszula wygląda, to jest chyba najlepiej dopasowana koszula, czy najlepiej skrojona koszula, jaką Wam do tej pory prezentowałem, a tych koszul już się kilka przewinęło. Materiał, tak jak mówiłem, 100% bawełna, bardzo miły w dotyku, zapinana na te fajne napy z taką imitacją masy perłowej. No, wygląda ona naprawdę dobrze i ci wszyscy, którzy lubią w koszulach pracować, myślę, że ten produkt idealnie dla nich będzie pasował. Zawsze pytacie o rozmiary, ja mam dzisiaj na sobie rozmiar L, który moim zdaniem ma idealnie dopasowane rękawy do mnie. Przypominam, ja mam 1,90 m wzrostu, ważę jakieś 88, między 87 a 90 kg, tak może będzie łatwiej. I jak widzicie, moją budowę już pewnie znacie z niejednego odcinka, więc nie będę tutaj za dużo opowiadał. Tak wygląda ta koszula nałożona na żywym człowieku. Ma fajną stójkę, można ją zapiąć pod samą szyję, wtedy już będzie wyglądała tak już całkowicie jak koszula. Jeżeli ktoś lubi w tak zapiętej koszuli chodzić, proszę, jak ona wygląda z zapiętym guzikiem. Ja jednak wolę, kiedy ten guzik jest tak troszkę rozpięty, wtedy myślę, że ona wygląda trochę lepiej. Świetny produkt do pracy, jak wiecie, bawełna bardzo dobrze się zachowuje podczas pracy. Można sobie podwinąć rękawy, co jest bardzo wygodne, zawinąć, zapiąć tak, żebyście mieli krótki rękaw, kiedy się zrobi ciepło. Zawsze tutaj pomiędzy jest jakiś przewiew, zawsze można sobie rozpiąć jeszcze jeden guzik, żeby jakby ta koszula nie przeszkadzała Wam w pracy. Fajna długość, nie jest jakby super długa, można ją schować do spodni, jeżeli tak lubicie nosić koszulę, ale myślę, że fristads zadbał o to, żeby postawić tutaj na wygląd i na funkcjonalność tego produktu. Oczywiście, jeżeli podoba Wam się ten produkt, pod spodem będzie zamieszczony link, pod którym możecie sobie poczytać, zobaczyć, jaki jest koszt takiej koszuli. A ci wszyscy, którzy dołączyli do nas dzisiaj po raz pierwszy, przypominam, jesteście na kanale YouTube balticbhp.pl. Tu mówimy tylko o najlepszej odzieży do pracy, najlepszych akcesoriach, najlepszych butach, rękawicach, wszystkim tym, dzięki czemu w pracy będziecie wyglądali dobrze, będziecie się czuli dobrze i odzież robocza będzie Waszym wizerunkiem i będzie świadczyła o Was. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Cześć!